Użycie złych materiałów lub niepoprawne wykonanie izolacji bitumicznej może spowodować przenikanie wody do wnętrza budynku, co w konsekwencji doprowadza do degradacji fundamentów i ścian piwnic oraz tworzenia się szkodliwych dla zdrowia grzybów i pleśni. Każdy budynek wymaga zastosowania odpowiedniej izolacji bitumicznej jako niezawodnej ochrony przed przenikającą wodą i wilgocią. Dzięki doskonałej technologii Sopro wykonane przy pomocy naszych materiałów powłoki na długie lata pozostaną wodoszczelne i bezpieczne. System bitumiczny Sopro jest w pełni ekologiczny, bezrozpuszczalnikowy i trwały. Potwierdzeniem najwyższej jakości produktów są ich dopuszczenia przez największe, niezależne polskie i europejskie instytuty. W filmie pokażemy Państwu, jak prawidłowo wykonać wszystkie prace związane z hydroizolacją ścian i fundamentów. Prześledzimy przygotowanie podłoża na przykładzie fundamentów wykonanych z bloczków betonowych i monolitycznego betonu. Na początku filmu zaprezentujemy przygotowanie podłoża z bloczków betonowych. Pierwszą czynnością jest wyrównanie powierzchni ścian oraz ścięcie resztek wystających zapraw. Do wypełnienia zagłębień używamy szpachli wyrównawczej Sopro AMT 468. Mieszamy ją z odpowiednią ilością wody, nie zapominając o ponownym przemieszaniu po upływie czasu dojrzewania. Brak wyrównania podłoża może w konsekwencji doprowadzić do nieszczelności izolacji oraz nadmiernego jej zużycia. Szpachlą wyrównujemy wszystkie nierówności powierzchni przekraczające 5 mm, zwracając szczególną uwagę na dokładne uzupełnienie ubytków zaprawy pomiędzy bloczkami. Jeżeli istnieje taka konieczność, powierzchnię można zatrzeć styropianową pacą. I tutaj uwaga! Przed wymurowaniem ścian z bloczków cementowych całość ławy fundamentowej została pokryta uszczelnieniem Sopro DSF 523, która stanowi niezbędną izolację poziomą muru. Zaprawę uszczelniającą Sopro DSF 523 mieszamy z odpowiednią ilością wody. Po odpowiednim przygotowaniu powierzchni pokrywamy zaprawą wilgotną ścianę na wysokość od 30 do 50 cm, licząc od poziomu ławy. Uszczelnienie to wykonujemy, jeśli fundamenty mogą być narażone na negatywne parcie wody. Po wyschnięciu izolacji Sopro DSF 523 przystępujemy do wykonania wyoblenia na styku ściany i ławy fundamentowej przy użyciu zaprawy Sopro AMT 468. Jest to niezbędny element dla uzyskania prawidłowej grubości izolacji bitumicznej w tym miejscu. Dotyczy to również przejścia rury instalacyjnej przez ścianę. Dodatkowo przed wykonaniem wyoblenia należy uszorstnić powierzchnię rury papierem ściernym, podwyższając jej przyczepność.
I tutaj uwaga! W przypadku podłoża z bloczków betonowych musimy zagruntować powierzchnię przy użyciu preparatu gruntującego Sopro KDG 751. Należy go rozcieńczyć z wodą w stosunku 1 do 10 i wymieszać. Tak przygotowanym preparatem gruntującym pokrywamy całą powierzchnię, na którą w późniejszym etapie zostanie naniesiona izolacja bitumiczna. W tej części filmu zaprezentujemy przygotowanie podłoża z lanego betonu. W przypadku ścian wykonanych z betonu szalunkowego spotykamy się z nierównościami, pozostałościami oleju szalunkowego oraz często z mleczkiem cementowym, które musimy usunąć. Otwarte rysy i zagłębienia wymagają pokrycia szpachlą wyrównawczą Sopro AMT 468. Ważne jest to, aby przygotowane podłoże dla uszczelnienia bitumicznego było gładkie i pozbawione substancji obniżających przyczepność. Pracę rozpoczynamy od zaślepienia otworów po ściągach szalunkowych. Następnie mechanicznie wyrównujemy powierzchnię ściany fundamentowej, niwelując między innymi zadziory i ostrokątne nierówności, po czym oczyszczamy ją z mleczka cementowego. Bardzo ważne jest to, aby po zakończeniu prac usunąć luźne składniki i kurz, które pozostawione obniżyłyby przyczepność uszczelnienia. Następnie przystępujemy do wyrównania powierzchni ściany przy pomocy zaprawy szpachlowej Sopro AMT 468. Wypełniamy nią wszystkie nierówności głębsze niż 5 mm. Brak wyrównania podłoża może w konsekwencji doprowadzić do nieszczelności izolacji oraz nadmiernego jej zużycia. I tutaj uwaga! Przed wzniesieniem ściany betonowej całość ławy fundamentowej została pokryta uszczelnieniem Sopro DSF 523, które stanowi niezbędną izolację poziomą zabezpieczającą przed wilgocią pochodzącą z podłoża. Elastyczną zaprawę uszczelniającą Sopro DSF 523 mieszamy z odpowiednią ilością wody. Po zwilżeniu powierzchni ściany pokrywamy uszczelnieniem Sopro DSF 523 do wysokości od 30 do 50 cm, licząc od poziomu ławy. Uszczelnienie to wykonujemy, jeśli fundamenty mogą być narażone na negatywne parcie wody. Pamiętajmy o wykonaniu wyoblenia na styku ściany i ławy fundamentowej przy użyciu zaprawy Sopro AMT 468. Jest to niezbędny element dla uzyskania prawidłowej grubości izolacji w tym miejscu. Uwaga! W przypadku podłoża betonowego technologia Sopro nie wymaga gruntowania powierzchni przed nałożeniem ostatecznej warstwy uszczelnienia bitumicznego. Dzięki temu jest ona prosta, oszczędna, dając pełną ochronę przed wodą i wilgocią. Tak przygotowane podłoża są gotowe do najważniejszego etapu prac, czyli nanoszenia uszczelnienia bitumicznego.
W przypadku występowania dylatacji bardzo ważne jest prawidłowe wykonanie uszczelnienia w ich obszarach, ponieważ są one szczególnie narażone na przenikanie wody. Prace uszczelniające rozpoczynamy od naniesienia w strefie występowania dylatacji jednoskładnikowej, szybko schnącej masy Sopro KSP 652, która jest gotowa do użycia tuż po otwarciu, lub dwuskładnikowej, szybko wiążącej masy Sopro KD 754. Następnie wklejamy w naniesioną masę elastyczną, wzmocnioną fizeliną taśmę dylatacyjną Sopro KDB 756. Jej specjalna struktura gwarantuje 100% szczelności podczas ruchu dylatacji. Kolejnym etapem pracy jest nakładanie masy bitumicznej na całą powierzchnię fundamentów, używając do tego celu pacy zębatej. Nanosimy ją także na wklejoną wcześniej taśmę dylatacyjną. Paca zębata o wysokości zęba 8 lub 10 mm pozwoli uzyskać wymaganą grubość izolacji na całej uszczelnianej powierzchni. W przypadku występowania rur przepustowych wyoblenie wokół nich profilujemy zaokrągloną szpachelką. Główne zalety bitumicznej masy uszczelniającej KSP 652 to niskie zużycie przy zachowaniu wysokich parametrów oraz mała utrata grubości podczas wiązania. Tak przygotowana powierzchnia jest odporna na działanie deszczu po około 4 godzinach. W przypadku wykonywania uszczelnienia bitumicznego podczas wilgotnych pór roku zalecamy stosowanie dwuskładnikowej, bezrozpuszczalnikowej bitumicznej masy uszczelniającej Sopro KD 754. Pracę z produktem, który w jednym zbiorczym opakowaniu zawiera dwa składniki A i B, rozpoczynamy od dokładnego przemieszania płynnego składnika A. Utwardzacz w postaci składnika B dodajemy równomiernie, cały czas mieszając. Po dokładnym przygotowaniu produktu nakładamy go identycznie jak w przypadku bitumicznej masy uszczelniającej Sopro KSP 652. Uszczelnienie Sopro KD 754 wiąże się chemicznie, a nie poprzez odparowanie wilgoci, jak to ma miejsce w przypadku masy Sopro KSP 652. Dlatego jego główną zaletą jest bardzo szybka odporność na deszcz. Drugą warstwę masy Sopro KSP 652 lub KD 754 możemy nakładać po wyschnięciu pierwszej warstwy, używając do tego celu tych samych narzędzi. Tak przygotowana powierzchnia jest gotowa do końcowego etapu, jakim będzie wykonanie izolacji termicznej. Bitumiczna masa Sopro KSP 652 lub KD 754 poza szpachlowaniem może być nakładana także metodą natryskową. Sposób ten jest bardzo szybki i ekonomiczny, szczególnie przy dużych lub trudno dostępnych powierzchniach. I w tym przypadku wymagane jest położenie drugiej warstwy uszczelnienia po przeschnięciu pierwszej.
Jeżeli spodziewane jest duże obciążenie, np. przez spiętrzoną wodę infiltracyjną, wtedy należy do wzmocnienia dodać siatkę zbrojącą do uszczelnień bitumicznych KDA 662 i umieścić ją w pierwszej warstwie świeżo naniesionego uszczelnienia KSP 652 lub KD 754 z co najmniej 5-centymetrowym zakładem. Dzięki zastosowaniu siatki zewnętrzne ściany piwnicy lub fundamenty są w pełni wodoszczelne pomimo długotrwałego działania wody pod ciśnieniem. Chroni to fundamenty w wypadku wystąpienia np. powodzi. Po wtopieniu siatki należy pokryć ją drugą warstwą masy bitumicznej. System Soprotene ma wiele zalet i może być używany na każdym podłożu zalecanym do stosowania w strefach podziemnych, przygotowanym zgodnie ze sztuką budowlaną pokazaną we wcześniejszej części filmu. Ta samoprzylepna izolacja bitumiczna jest bardzo prosta w użyciu, daje możliwość prowadzenia prac w temperaturach ujemnych oraz natychmiastową szczelność powłoki przy zasypywaniu fundamentów tego samego dnia. Pracę rozpoczynamy od dokładnego naniesienia na całą uszczelnianą powierzchnię podkładu gruntującego Soprotene VA879 w przypadku temperatury otoczenia powyżej 5 stopni Celsjusza. Jeżeli temperatura powietrza jest niższa lub ujemna, zalecamy stosowanie gruntu Soprotene 876. Po wyschnięciu preparatu gruntującego pracę rozpoczynamy od wklejenia taśmy samoprzylepnej narożnikowej Soprotene EB we wszystkie miejsca krytyczne, jak na przykład narożnik ławy fundamentowej. Aplikacja Soprotene EB jest bardzo prosta dzięki odpowiednio perforowanemu papierowi ochronnemu, który należy usunąć tuż przed ostatecznym zamocowaniem. Taśmę dociskamy wałkiem z tworzywa sztucznego w celu usunięcia pęcherzy powietrza. Taśmę Soprotene EB wklejamy również na styku ławy ze ścianą fundamentową oraz w narożach, pamiętając o zdjęciu szarej folii ochronnej w miejscach nakładania się na siebie taśm Soprotene EB. Górna granica głównej izolacji bitumicznej Soprotene BA 878 powinna znajdować się na planowanym poziomie gruntu, a dolna poniżej ławy fundamentowej. Nakładanie izolacji Soprotene jest bardzo proste i rozpoczynamy je od przymierzenia izolacji i określenia jej długości. Taśmę Soprotene nakładamy na tak zwany zakład w sposób widoczny na filmie. Materiał zastosowany do produkcji Soprotene jest całkowicie odporny na związki chemiczne występujące w gruncie, a jej konstrukcja pozwala na wygodne dopasowanie do kształtu uszczelnianych powierzchni.
Uwaga! Pamiętajmy o stopniowym odklejaniu papieru ochronnego. Prawidłowo przyklejona izolacja bitumiczna Soprotene nie wykazuje pęcherzy powietrznych. Następnym etapem jest wykonanie przejścia w strefę cokołową przy pomocy taśmy Soprotene ABV. Naklejamy ją na styku izolacji wykonanej z Soprotene 878 i strefy uszczelnienia cokołowego. Kolejnym etapem prac jest zwilżenie wodą podłoża powyżej izolacji wykonanej z Soprotene 878. Na tak przygotowaną powierzchnię należy nanieść zaprawę uszczelniającą Sopro DSF 523 do wysokości około pół metra ponad planowany poziom gruntu dookoła obiektu w dwóch warstwach o grubości końcowej od 2 do 4 mm. Powłoki bitumiczne powinny być stosowane w strefach podziemnych, natomiast powyżej poziomu gruntu zalecamy zastosowanie mineralnych zapraw uszczelniających, np. Sopro DSF 523. Po wyschnięciu uszczelnienia bitumicznego KSP 652, KDG 754 lub nałożeniu izolacji Soprotene przechodzimy do ostatniej fazy prac. Zastosujemy w niej płyty odpowiedniej izolacji termicznej w połączeniu z matą ochronną Sopro KDS 663. W zależności od przewidywanego stopnia oddziaływania wody, masę bitumiczną Sopro KSP 652 lub KD 754 możemy nakładać punktowo na płytach izolacji termicznej. Następnie przyklejamy je do uszczelnionego wcześniej podłoża w widoczny na filmie sposób. Uwaga! Do przyklejania płyt na samoprzylepnej izolacji Soprotene stosujemy dwuskładnikowe izolacje bitumiczne. Po prawidłowym zamocowaniu izolacji termicznej zalecamy zastosowanie trójwarstwowej maty ochronnej do uszczelnień bitumicznych Sopro KDS 663 jako ostatecznej warstwy kompletnego systemu Sopro. Obok funkcji izolacji cieplnej płyty i maty chronią uszczelnione powierzchnie przed uszkodzeniami mechanicznymi mogącymi nastąpić podczas zasypywania wykopów lub podczas osiadania gruntu. Film prezentuje jedynie wybrane zagadnienia związane z izolacjami bitumicznymi budynków. W razie pytań prosimy o kontakt z działem doradztwa technicznego www.sopro.pl.